No cześć, z tej strony I K I W trzynaście i witam was w kolejnym odcinku Słodkiego Flirtu. Jak widzicie, znowu mamy piątek, znaczy dla mnie to jest czwartek, więc widzimy się w tej grze. Zobaczmy, jakie mieliśmy zadanie. Aha, bo myśmy przeszli cały odcinek, więc zaczynamy nowy. Brawo, zakończyłeś swój odcinek, możesz kontynuować przygodę. Następny odcinek, uwaga, zaginął pies. Musisz odnaleźć psa za wszelką cenę, a mam nadzieję... A mam jeszcze tyle do zrobienia w szkolnych klubach. Dobra, zacznij. Y, odcinki będą w takiej formie, że zużywam siedemdziesiąt punktów akcji. Czyli yy, zaznaczę sobie, że miałam dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście dwadzieścia dziewięć. Mm-hmm. Ups, nie na tym. No, więc jak zużyjemy siedemdziesiąt punktów akcji, to zostawiam odcinek, ponieważ siedemdziesiąt albo sześćdziesiąt. Bo to jest akurat o tyle prościej, że no punkty akcji się zużywam równomiernie i w ciągu tygodnia uzbieram tyle, ile tam trzeba. Zacznij. Celestia, szukałem cię. Co się stało? Amber znowu ci dokucza? Nie, ale musiałem się z tobą koniecznie pożegnać przed wyjazdem. Co? Przed jakim wyjazdem? Ken wyjeżdża. Opowiedziałem wszystko mojemu ojcu, co mi się przydarzyło ze strony Amber i tych dwóch dziewczyn. Powiedział, że to nie do przyjęcia, aby jakieś damulki prześladowały jego syna. Damulki? Kto tak je nazywa? Dodał, że natychmiast wypisze mnie z tej szkoły i, z- i zrobi ze mnie mężczyznę, aby jak najszybciej odzyskać swój honor. Z Kena! Mężczyznę! No dobrze. Twój ojciec? A czym on się zajmuje? Yy, zmienianiem ci szkoły? Jest wojskowym, właśnie wrócił z misji, aby móc się ze mną, móc się mną opiekować. Muszę już iść, czeka na mnie. Trzym, yy, trzymaj to ode mnie i nie zapomnij o mnie, dobrze? Jeszcze wrócę. Czemu wracasz? Wyjeżdżaj i nie wracaj. Żegnasz się z Kenem. No dobrze. Lozu pożegnała się z Kenem, kiedy nagle zaskoczył yy, mnie widok psa biegnącego po korytarzu. Kena już nie było. Pies w szkole? No właśnie to samo sobie pomyślałam. Ale słodki. Mm. Panienko! O. Dlaczego nic nie zrobiłaś, żeby go złapać? Mój mały Kiki, jeśli się zgubi, to będzie twoja wina. Poniesiesz konsekwencje. To po co przyprowadzasz psa do szkoły, jak się nie umie zajmować? Co? Ale ja nic nie zrobiłam, ja tylko tutaj stałam, a on przebiegł. Nie pyskuj i odnajdź Kiki i, je, i jego rzeczy, bo jak nie... Wow. A na początku wydawała się taka miła i normalna. Ale ta jej twarz, o, niewiarygodne. Dobra. <clears throat> Hmm, hmm, hmm. Nowe zadanie. Złap Kiki od jego dyrektorce. Użyć Kiki. Cześć, a więc skończyłeś w końcu tę historię z usprawiedliwieniem. Yy, tak, nawet jeśli zwiał z lekcji, to tym razem go nie wyrzucą. Okej, tym lepiej, prawda? Wzruszył ramionami. W każdym razie przykro mi, że cię wciągnąłem w tę historię. Nie powinienem ci prosić o taką przysługę i stawiać cię w takiej sytuacji. Yy, możemy porozmawiać o kimś innym niż o Castielu? Um, yy, Okej. Pies dyrektorki znowu uciekł? Yy... Może tak, dokładnie, ale to chyba nie powód, żeby na mnie nakrzyczeć. Rozumiem, ale czemu nam tak lowometr spadł? O, nieważne. Rozumiem, jeśli dyrektorka poprosiła cię o to, żebyś odnalazła, to radzę ci to zrobić. Inaczej będziesz musiała zostać po lekcjach albo coś w tym stylu. Dobra, nie mam nic przeciwko psom, ale jednak... Powodzenia. Dzięki. Jego oczka są słodkie. Ten piesek jest taki uroczy. Kiki. O, znowu. Zdecydowanie ten pies biega wszędzie, gdzie popadnie. Muszę znaleźć jego rzeczy i zabawki, żeby móc go złapać. Czyli coś muszę znaleźć, tak? O nie! Haha, więc udało ci się nawet przegonić Kena. To przez was musiał odejść. Nikomu nie kazałem odejść, ale na pewno Kena... E, dobra, pierwszy. O, <laughs> słyszałyście? Y, to przez nas. Będzie, będziesz płakać? Jak ci go brakuje? Czujesz się teraz samotna? Mm. Na pewno nie powstrzyma mnie to, żeby <laughs> ci zamknąć gębę pewnego dnia, ale ostro. Olala, już się boję. Zawsze możesz spróbować, ale potem pożałujesz. Wystarczy, że się poskarżę głównemu gospodarzowi, a może powinnam powiedzieć mojemu starszemu bratu, a zobaczysz, jakie będziesz mieć kłopoty. A więc co, twój brat nie jest taki głupi jak ty. Ja głupia? W każdym razie uwielbiam swoją miłą, młodszą siostrę. Ech. Mhm. Przykro mi, ale twój brat mnie lubi i zdziwiłem się. U, nie, odchodzisz. Ach, dziewczyno, uraziłyś mnie, poszła sobie. Uff. Dobra. Mm. W sumie to jestem pewna, że ty też masz psa. E, w sumie to jestem pewna, że ty masz kota. Nie, chciałbym, ale moja mama ma alergię. Mm, znowu alergia, wszyscy macie w domu problemy czy coś, co...
Szkoda. <gasps> Nie przypadam za psami. Love Merge spadł. A nie chciałam być przesadnie słodka. Bo powiedziałabym o kotach, no ale... Kiki. O, to jest obróżka. Na chwilę. Zdecydowanie ten pies biega za szybko. E, dobra, dobra. Mamy obrożę. Okej. W sumie dlaczego nie lubisz psów? Sam nie wiem. Są za bardzo natrętne i większość z nich jest trochę głupia. Eee, nie, nie wiadomo co. Psy nie są głupie. To rzeczy bardzo ze sobą. O nie. No i co ja mam wybrać? Jak zacznę mu słodzić o psach, to się obrazi. A jak mu powiem, <laughs> że jest głupi, w sensie, że psy nie są głupie. No. Mm, co kto lubi, ale koty i tyle. No ej, a tam nie było żadnego większego wyboru. Cześć. Hmm, załatwiłeś sprawę z usprawiedliwieniem? Pewnie, nie dam się wyrzucić za takie coś, a tak w ogóle to czy przypadkiem nie biegał? Czy pies nie przebiegł właśnie za tobą? Eee... Bo B wezmę. W najgorszym razie, jeśli nie znajdziesz psa, będziesz musiała zostać godzinę albo dwie po lekcjach. To wszystko. Eee... <laughs> Pierwsze jest dobre. C. E, rób jak chcesz. No. Kiki. Aha, znowu ta sama animacja, okej. Okay. E, a więc poszukiwania pieska dały jakieś rezultaty? A, masz rację, nie lubię kotów. To zbyt niewdzięczne bestie. Za to mam dużego psa, który nie ma nic wspólnego z mopsem dyrektorki. Ech. E. Niech się z nim trochę pokłócę, skoro tak mówisz. Mm. Coś tu jest. Bo wiecie, nie, nie, nie wiem, gdzie mogę znaleźć te wszystkie kiki. O, tam coś leży. Podnieś to. Ławka dla psa. No super.
Kiki, znowu. Z tego co pamiętam, coś powinno być tu w klasie chyba. O! A więc babcia zgubiła swojego pieska. Założę się, że ty musisz go znaleźć, prawda? Widziałeś go może? Tak, może. Jeśli dasz mi piętnaście dolarów, powiem ci, gdzie on jest. Nie płacisz. W tym gorzej dla ciebie, teraz nigdy go nie znajdziesz. Zobaczymy. Czy tutaj czegoś nie ma? Chyba nie. Eee, <laughs> może będzie ci łatwiej go znaleźć, jeśli też zaczniesz chodzić na czworaka. Co? Jakie wy wredne jesteście. Cześć, poradziłaś sobie ostatnim razem z tym klubem? Tak, dziękuję. Teraz muszę znaleźć psa dyrektorki. Kiki znowu uciekł, ale z niego rozrabiaka. Często ucieka? Może nie często, ale zdarza mu się to od czasu do czasu. Wydaje mi się, że ona go trzyma w swoim biurze. E, też musiałam raz za nim biegać. Możesz mi pomóc? Ech, trzeba przyciągnąć jego uwagę na moment, yy, gdy chcesz go złapać. Ech, to prawda, że nieźle się za nim nabiegałam ostatnim razem. Przyciągnąć jego uwagę? E, coś samopoczucie w osłopie. Nie wiem, co daje samopoczucie, ale... Mm. Kiki. Ach, ten pies znowu uciekł. Okej, coś sprawdzę. Okej. Okay. Nie pytam cię jeszcze, jakie, jakiej rasy... Nie pytałam cię jeszcze, jakiej rasy jest twój pies. Owczarek francuski. Yy, yy, nie, w ogóle. No, ale co miałam innego powiedzieć? Mm. Kiki. Co ja muszę zrobić, żeby cię złapać? Mm. Kiki. No nie będę ciągle wołać Kiki, bo to się nie opłaca. Ale nie wchodzi do ogrodu w ogóle. A, tu jest smycz. Dobra, smycz dla psa. O, znowu. O, kurczę, znowu uciekł. No. Widzę go. <laughs> Znowu uciekł. No, naprawdę. Widzę go. Znowu uciekł. No, ile razy będziesz wołać, widzę go i znowu uciekł? Mm. Nie ma ktoś tu, nie wiem. O. Hej, cześć, jesteś w klubie koszykówki? No, nie wiesz o tym? Piłki ci przyniosłam. Nie do końca, w sumie to może. Nie, kazano mi tutaj przyjść, raczej nie, ale lubię koszykówkę.
Nie wiesz, koszykówka jest raczej fajna. Wolę siatkówkę. No ja to muszę pomóc klubowi. Nie, że się namęczyłam, żeby pozbyć wszystkie piłki wykorzystane przez graczy, a ty jesteś w drużynie. Yy... Po pierwsze. Nazywam się Diane. Nie, jestem tutaj na wymianie międzyszkolnej z drużyną koszykówki z twojej szkoły. Ale nie należę do klubu. Raczej nie będę mógł ci pomóc. Okej. O, zaś te dwie brzdągły. Trzy, przepraszam. Liczyć nie potrafię. Kasia, widziałem przed chwilą, jak przebiega tędy pies. Próbowałem go dogonić, ale też mi uciekł. Jesteś może we dwójkę udało się łatwiej złapać? Eee, a zapytam. Co? Nie mogę sobie pozwolić na to, że stanę cały dzień na bieganiu za psem. Przykro mi, próbowałem go złapać. Próbowałem go złapać na przynętę? Na przynętę, ale jak? Jedzeniem, mięsem albo czymś w stylu, co psy ogólnie lubią jeść. Nie, to głupi pomysł. Próbuję coś znaleźć. Dziękuję. To nie głupi pomysł, przepraszam. Widziałem już kilka razy biegającego mopsa. <laughs> Nie śpieszy się, nie śpieszysz się, żeby go złapać. Yy, a ty nie spróbowałeś go złapać? Pewnie, że nie, to twój problem. Eee, yy, mm, drugie. Przestań marudzić i spróbuj go złapać na jedzenie. W końcu to tylko pies. Słuchaj, mówię ci, że mam psa. Przyjdź do mnie później, to dam ci kilka psich ciasteczek. Eee, muszę ich poszukać w swoim plecaku, tak? Psie ciasteczka, może jeszcze cukiereczki dla dzieci. Ech. Widzę go i znowu uciekł. No, to było do przewidzenia. E, dobra, już chyba przekroczyliśmy te siedemdziesiąt, siedemdziesiąt czy sześćdziesiąt punktów. Chociaż nie, jeszcze dziesięć zostało, mogę wykorzystać. No dobra. Masz ciasteczko dla psa? Mm, te mam. Dam ci, jeśli dasz mi dwadzieścia dolarów. Co? dwadzieścia? Nic nie mówiłeś o zapłacie. Poza tym to super drogo jak za ciasteczkę dla psa. Nigdy ci nie mówiłem, że to będzie za darmo. Poza tym to niedrogo, żeby dość dobrze wypaść przed dyrektorką, co nie? A więc płacisz? Tak, trzymaj. Cool, trzymaj. Cieszę się z naszych wspólnych interesów. Interesów, świetnie. Te, mam interes do załatwienia. Muszę za wszelką cenę złapać tego psa przy pomocy twoich ciasteczek. A, tam jest, idę go złapać. Ucieka. Muszę go złapać. Biegniesz za Kiki. Mały, chodź tutaj.
E, ach, znowu uciekł. Biegnie w stronę liceum. Okej. Można powiedzieć, że go zgubiłam. Gdzie mógł sobie pójść? No gdzie? W pokoju gospodarza? Nie. Tu? A więc jesteś w klubie koszykówki, tak? Wygląda to, że ktoś spoza szkoły tam trenuje. Muszę to zobaczyć. Przesuń się. W dyskusję. Dobra. Mm, w czasie między pierwszym, tak jakby tam zobaczycie pewno, że jest cięcie. Minął <laughs> jeden dzień, ponieważ nie zdążyłam nagrać wcześniej. Więc dziesięć punktów akcji tak jakby doskoczyło, więc z pięćdziesięciu dziewięciu, stu pięćdziesięciu dziewięciu, które miało nam zostać, zostało sto sześćdziesiąt pięć. No, sto sześćdziesiąt pięć, bo trochę za dużo zrobiłam, jeden krok, no ale nieważne. Więc będę teraz jak Polsat i przerwę w takim momencie, kiedy już prawie złapaliśmy psa. Więc do zobaczenia w przyszłym tygodniu, do następnego odcinka. I przepraszam, że on akurat mm, pojawi się w sobotę, a nie w piątek, tak jak miał być. No ale z różnych względów nie mogłam go wczoraj dokończyć. A więc do zobaczenia i pa pa!